We współczesnym świecie funkcjonuje takie pojęcie jak wolny związek. Są ludzie, którzy bardzo dbają o to, żeby właśnie realizować w swoim życiu ten wolny związek. Bardzo często wiąże się to z niechęcią do, do sakramentalnego potwierdzenia ich miłości, czy tego, co ich łączy. I tak naprawdę, wbrew pozorom, wbrew temu, co ludzie sobie myślą, wolny związek, prawdziwie wolny i szczęśliwy, zawsze wiąże się z pełnym zaangażowaniem dwóch stron. A to pełne zaangażowanie jest tylko wtedy możliwe, kiedy w tym wszystkim również uczestniczy Pan Bóg w tym wymiarze duchowym. Przysięga przed Bogiem i jakby zaangażowanie Boga przez sakrament jest takim pełnym wejściem w związek. Nie jest się wolnym, gdy człowiek się nie zaangażuje, czyli jeśli nie stać na to, aby zaprosić do tego wszystkiego Pana Boga, aby, aby złożyć tą przysięgę. Wtedy, kiedy w stu procentach wchodzimy w związek, to wchodzimy na drogę powołania. Mamy już określony cel, zamykamy ścieżki gdzieś z boku i pojawia się jedna droga, która jeśli jest to zgodne z wolą Bożą, jest to oparte naprawdę na miłości, jeżeli jest to powołanie, to wtedy jest prawdziwa wolność, prawdziwe szczęście. Narzeczeństwo jest to moment zachwytu, tak jak zakochanie, ale już takiego zachwytu, który prowadzi do takiej pełni. Narzeczeństwo dotyczy najważniejszej sfery życia, która człowieka uszczęśliwia, bo miłość jest tym czymś, co człowieka uszczęśliwia i tej miłości y, trzeba się też poduczyć, czasami przekonać, czy nie jest to jakieś zwykłe zauroczenie, czy rzeczywiście to, co ludzi wiąże, to to jest prawdziwa miłość. I po to jest narzeczeństwo. Ten czas narzeczeństwa jest bardzo krótki w stosunku do reszty życia i warto, aby rozmawiać na te trudne tematy, aby nad wizją przyszłego życia, nad jakimś obrazem przyszłego domu, w narzeczeństwie, w czymś tak ważnym, co prowadzi do czegoś ważnego, co jest istotą życia. Jest już ten czas, żeby przestać się napinać, ale żeby pokazać się takim, jakim się jest. No bo to później decyduje o całym przyszłym życiu, o szczęściu. I miłość sama w sobie jest dobra, o ile właśnie umiemy ją przyjąć, ją rozwijać i umiemy ze sobą rozmawiać. Dlatego w narzeczeństwie tak ważna jest właśnie szczerość, już bez tej napinki, która być może towarzyszy na pierwszych randkach, w jakichś relacjach. Ale później już jest to życie, które prowadzi do prawdziwego szczęścia. Nie da się grać.